Z dziadkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Z dziadkami, dziadkami na rower siadamy, z koszykiem na piknik nad wodę ruszamy. A się wędruje, babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam.
Za ciasno. Nie kłóćcie się! Bo mi za ciasna czapa. A na mnie też. Za duża. Za szeroka. A moja za ciasna.
Maksiu jest? Jest. Zuzia.
A mi za duża.
I dziadka jest wnucząt małych cała gromadka. Myślała miesiąc cały.
Co by tu zrobić?
By oczy babci i dziadka się śmiały w dniu ich święta. I wymyśliły wnuczęta, by ten dzień uczcić na krakowską nutę.
Ucieszy się pewnie babcia krakowianka.
Ucieszy się i dziadek Krakowiak.
Gdy usłyszą piosenkę pełną ognia, gdy ujrzą niezwykłego krakowiaka.
Dziewczynki, ustawcie się tak, dobrze?
Jestem sobie krakowianka, po krakowsku ubrana. Od wieczora do poranka śpiewam sobie oj dana. Hop, hop, dana, da, dana, dana, oj dana. Hop, hop, dana, da, dana, dana, oj dana. Gorsecik granatowy, wyszywany w piękny wzór. Mam pęk wstążek kolorowych i korali długi sznur. Hop, hop, dana, da, dana, dana, oj dana. Hop, hop, dana, da, dana, dana, oj dana.
A to mi zasyloka. Skąd wiedziałeś? A to po prostu Skąd wiedziałeś? Pytachy.
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. Krakowianka jedna miała chłopca z drewna, a dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku. Krakowiaczek ci ja, kto swej natury, kto mi wejdzie w drogę, ja na niego z góry. Krakowiaczek ci ja, któż nie przyzna tego, 70 kółek u pasinka mego. Krakowiaczek ci ja, z czerwoną czapeczką, przy kierezyja, bucik z podkóweczką. Gra mi wciąż muzyka, a kuchacze pocą, jak małe księżyce w blasku się migocą. Gra mi wciąż muzyka, a kuchacze pocą, jak małe księżyce w blasku się migocą.
Ustawcie się ładnie.
Dla Boga, dziewczyny, siedzicie, śpiewacie, a nas tu do tańca wcale nie wołacie. Dla Boga, chłopaki, a co za przyczyna, że prosić do tańca ma pierwsza dziewczyna? Śpiewa słowik, śpiewa, nim słoneczko wschodzi, zatańcujmy sobie, toż to komu szkodzi.
Ustawiacie się jak do naszej służby.
Ja nie wiem.
Tak jak obiecałam.
A Wśród gwardych ulic, wśród pędzących po mieście aut, biega za nami i woła za nami: kup kwiaty, kup kwiaty. Mała kwiaciarka, krakowska kwiaciarka, ją w mieście każdy zna.
Kup moje kwiaty, mam ich tutaj calutki kosz. Stokrotki i bratki to piękne są kwiatki dla babci, dla dziadka. Dzisiaj ich święto, więc o nich pamiętaj każdemu z nich.
I teraz wszyscy śpiewamy.
Kup moich ulic, wśród pędzących po mieście aut, biega za nami i woła za nami: kwiaty, kup kwiaty. Mała kwiaciarka, krakowska kwiaciarka, ją w mieście każdy zna.
Moje kwiaty, mam ich tutaj calutki kosz. Stokrotki i bratki to piękne są kwiatki dla babci, dla dziadka. Dzisiaj ich święto, więc o nich pamiętaj. Kwiaty, Każdemu z nich.
Hej babciu ukochana, dzisiaj święto twoje, dzisiaj święto twoje i dlatego właśnie tu przed tobą stoję, i dlatego właśnie tu przed tobą stoję. Dzisiaj tobie życzę szczęścia i radości, szczęścia i radości. I niech zawsze miłość w twoim sercu gości, i niech zawsze miłość w twoim sercu gości. Dziadku drogi, dziadku, w dniu twojego święta, w dniu twojego święta, zdrowia, pomyślności życzą ci wnuczęta, zdrowia, pomyślności życzą ci wnuczęta. I kwiaty przynoszą, całuski rozdają, całuski rozdają, abyś dobrze wiedział, że ciebie kochają, abyś dobrze wiedział, że ciebie kochają.
Dziękuję Państwu za oglądnięcie naszego, mam nadzieję, ładnego programu i że Państwu się podobało.
Herbata.